Cześć, jestem Kuba, dzisiaj pokażę wam nowy wyciek, który zobaczyłem na Twitterze, a wyciek ten oczywiście dotyczy nowych overalli w FIFA dwadzieścia dwa. Tutaj macie standardowo wszystkie osoby, które ostatnio zostawiły łapkę w górę pod tym filmem, a jeżeli ty chcesz pojawić się w kolejnym odcinku, to zostaw łapkę w górę oraz napisz w komentarzu dałem lajka. Także widzicie pięciu ostatnich subskrybentów na tym kanale i jeżeli ty też chcesz pojawić się w kolejnym odcinku, to zostaw suba, a teraz już nie przedłużam i zapraszam was do odcinka. A pierwszym zawodnikiem w tym odcinku jest Kylian Mbappe, który już na takie dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie miał dziewięćdziesiąt dwa overalla w FIFA dwadzieścia dwa. Jego pozycja to ma być podobno lewe skrzydło, aczkolwiek tutaj cały czas się mówi, że ta pozycja jeszcze nie jest znana, aczkolwiek overall ma być właśnie znany. No wiemy, że jest to twarz FIFA, więc nie ma co się dziwić, że Francuz dostał aż takiego upgrade'a. No generalnie karta powinna wyglądać bardzo grywalnie. Te statystyki to są takie poglądowe oczywiście, które ja sam zrobiłem, a overall to jest tylko główną cechą, na którą sobie powinniście patrzeć. No i karta może wyglądać naprawdę bardzo dobrze w FIFA dwadzieścia dwa. I przechodzimy do następnego zawodnika Paris Saint-Germain w tym odcinku, a jest to Neymar junior, który ma dostać właśnie tego downgrade'a, o którym wam już wiele razy mówiłem, i jego overall ma wynosić dziewięćdziesiąt overalla. No generalnie, jak to już nieraz mówiłem, według mnie upgrade troszkę dziwny i niepotrzebny, gdyż nie oszukujmy się, ale Neymar nie miał aż takiego sezonu, żeby dostać downgrade'a, no ale jej prawdopodobnie zadecydowało inaczej, tak będzie wyglądał jego overall. Oczywiście są to wszystko przecieki, wycieki i tak dalej, więc zobaczymy, jak to się sprawdzi już pewnie w przyszłym tygodniu, kiedy wy to widzicie, to już będą oficjalne overale i tak dalej. A ja was zapytam kolejny raz, co wy sądzicie o takim downgrade'zie Brazylijczyka. Następnym zawodnikiem jest Cristiano Ronaldo i tutaj już jest zmiana. Piłkarz miał dostać downgrade'a o jeden i jego overall wtedy miał wynosić dziewięćdziesiąt jeden, aczkolwiek teraz widzimy, że piłkarz ma dziewięćdziesiąt trzy overalla. Bardzo możliwe, że dużo to zmieniło jego transfer, bo wiemy, że Juventus nawet nie miał umowy z E A, a wiemy, że jednak Manchester United oraz sama Liga Angielska jest bardzo hypowana przez E A i piłkarz tam ma dostać upgrade'a o jeden jednak, jego overall będzie wynosił dziewięćdziesiąt trzy. No karta będzie wyglądała bardzo dobrze i według mnie, jeżeli chodzi oczywiście o zawodników z Ligi Angielskiej oraz napastników, będzie to chyba najlepsza karta, no i chyba każdy takiego zawodnika chciałby mieć w swoim składzie, a czy tak jest? Oczywiście napiszcie w komentarzu. I przechodzimy do następnego zawodnika w tym odcinku, a jest to Leo Messi, który tak samo jak Ronaldo w zeszłym już można powiedzieć okienku transferowym zmienił klub. No piłkarz ten ma zostać przy swoim obecnym overallu, czyli dziewięćdziesiąt trzy, oraz jego pozycja to ma być właśnie środkowy napastnik. No karta będzie wyglądała na tej pozycji bardzo dobrze. No generalnie Premier League oraz Liga Francuska w tej FIFA będzie znowu bardzo grywalna, ponieważ no patrząc po samych nazwiskach, to jest po prostu pewne, że te dwie ligi będą najczęściej wykorzystywane właśnie jeżeli chodzi o Ultimate Team. No i co, no Messi kolejną FIFA z rzędu będzie naprawdę bardzo fajną kartę, teraz będzie ona bardziej grywalna, bo z inną pozycją, a co o niej sądzicie wy? Oczywiście piszcie na dole w komentarzu. I ostatnim zawodnikiem w tym odcinku jest nasz rodak, czyli Robert Lewandowski, który zgodnie z tym, co mówiłem już kilka razy w FIFA dwadzieścia dwa ma mieć właśnie dziewięćdziesiąt trzy overall, czyli upgrade aż o dwa.
No co jak co, ale można powiedzieć, że Polakowi ten upgrade się jak najbardziej należy po prostu. No świetny sezon i teraz także radzi sobie bardzo dobrze. No w każdym meczu on praktycznie strzela bramkę, nawet chyba pobił jakiś rekord, jeżeli chodzi o mecze, gdzie właśnie strzelił bramkę w każdym meczu z rzędu. No i co, naprawdę to wygląda bardzo dobrze. No i w sumie fajnie, że nasz środek będzie miał taką aż wysoko ocenioną kartę i chyba dla każdego gracza Ultimate Team, który gra w tą no grę więcej lat, to na pewno jest coś fajnego, bo wiemy, że kiedyś nie było praktycznie w ogóle wysoko ocenionych Polaków w Ultimate Team, a teraz będziemy mieli takiego, który będzie miał aż dziewięćdziesiąt trzy overalla. No jeżeli oczywiście ten wyciek się sprawdza, no ale raczej downgrade'a Polak dostać nie powinien. A co wy sądzicie o takiej karcie? Oczywiście napiszcie w komentarzu. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym filmem. Jak to mówiłem, każda osoba, która stawi łapkę w górę pod tym filmem i napisze w komentarzu dałem lajka, ja pojawi się w kolejnym odcinku. No i co, i słyszymy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Do usłyszenia, cześć!